Spotkanie z GKS-em Katowice było dla Lecha Poznań ostatnim meczem przed własną publicznością w 2024 roku. Piłkarze prowadzeni przez trenera Nilsa Frederiksena przystępowali do starcia z Beniaminkiem jako liderzy tabeli, mając przewagę punktu nad Jagiellonią Białystok. Obecny mistrz Polski miał rozegrane jednak jedno spotkanie więcej. Początek meczu należał do gospodarzy. Już w trzeciej minucie wynik otworzył Mikael Ishak, który wykorzystał perfekcyjne dośrodkowanie Patryka Wålemarka.
For me, it's about creating chances. Eh?
Dla mnie liczy się przede wszystkim kreowanie akcji. W pierwszej połowie jako zespół nie mieliśmy z tym problemu, jednak cały czas zmagaliśmy się z wysokim pressingiem GKS-u. Ostatecznie jestem zadowolony z asysty.
And happy with the assist also.
Chcieliśmy stosować cały czas skoki pressingowe już na połowie przeciwnika. Wielokrotnie udało nam się ten pressing skutecznie założyć, jednak po odbiorze zbyt szybko traciliśmy piłkę i to była kwestia, która dzisiaj nas na pewno zawiodła, ale wynika ona również z doskonałej reakcji na straty zawodników Lecha, którzy świetnie reagowali na ten właśnie element.
Pomimo wielu okazji dla Lecha, po pierwszych 45 minutach na tablicy widniał wynik 1-0. Druga połowa spotkania mogła rozpocząć się identycznie jak pierwsza. W 50. minucie w polu karnym GKS-u sfaulowany został Afonso Sousa. Do rzutu karnego podszedł kapitan Kolejorza Mikael Ishak, jednak ku zdziwieniu kibiców trafił jedynie w słupek. Piłkarze Lecha nie zwalniali jednak swoich ataków i w 57. minucie podwyższyli prowadzenie za sprawą Aliego Gholizadeha. Taki wynik utrzymał się już do końca spotkania.
Jesteśmy zadowoleni z trzech punktów. Kontrolowaliśmy grę przez cały mecz i zasłużyliśmy na zwycięstwo.
Trener już w szatni powiedział na gorąco, że powinno być tych bramek więcej, ale 2-0, nic nie straciliśmy z tyłu, więc oczywiście zadowoleni jesteśmy z trzech punktów, bo takie mecze są zawsze trudne, ale myślę, że powinniśmy wygrać ten mecz wyżej.
Legia czy Jagiellonia stracili tutaj po 5 bramek, także zdajemy sobie sprawę, że ta siła rozpędzonego Kolejorza jest bardzo, bardzo silna. Lech Poznań jest dzisiaj drużyną moim zdaniem klasy europejskiej.
Na konferencji pomeczowej trener Frederiksen nie krył swojego zachwytu nad Mikaelem Ishakiem, który dzięki trafieniu wskoczył na drugie miejsce w klasyfikacji strzelców.
Isak to bardzo dobry zawodnik, pokazuje to w klubie od wielu lat. Gra obecnie kolejny fantastyczny sezon. Myślę, że jest w najlepszej formie i dyspozycji fizycznej, od kiedy występuje w Lechu Poznań.
Than he has been for all the years he has been in this club. We are happy that we have Isak, who scores a lot of goals, but we also have other players scoring goals.
Jesteśmy zadowoleni, że Isak strzela tyle goli, ale mamy w klubie również innych zawodników. Dla mnie nie liczy się, kto zdobywa bramki, ważne, żeby było ich jak najwięcej.
So in the end, what is interesting for me is, of course, that we score as many goals as possible.
Sobotnie spotkanie było pierwszym od miesiąca, w którym Lech zachował czyste konto. W meczu z GKS-em Katowice w wyjściowym składzie Kolejorza pojawił się Bartosz Salamon, który zastąpił kontuzjowanego Alexa Douglasa.
To był dobry występ i mój, i całej obrony. Pomogliśmy w rozgrywaniu, z tyłu pomogliśmy w przerywaniu akcji, mecz na zero. Teraz Aleks jest kontuzjowany, więc w tym momencie na pewno będę miał więcej minut. Zostały dwa mecze, będę starał się być na wysokości zadania, pomóc drużynie w zdobyciu 6 punktów.
Wieczór przy Bułgarskiej był także świętem dla blisko 30-tysięcznej grupy kibiców. Zarówno gospodarze, jak i przyjezdni nie zwracali uwagi na niekorzystną temperaturę i przez całe spotkanie gorąco dopingowali swoje drużyny.
Ekstraklasa naprawdę rośnie w siłę i widać to po frekwencji na trybunach. Ja również za tą frekwencję dziękuję naszym kibicom, którzy w tak fantastycznej ilości dziś znowu po raz kolejny w komplecie przyjechali nas dopingować.
Dzięki zwycięstwu Lech Poznań powiększył swoją przewagę nad Jagiellonią Białystok do 4 punktów. GKS Katowice natomiast pozostał w tabeli na 11. miejscu.
Na podsumowanie rundy przyjdzie czas, myślę, bo jeszcze on się nie zakończyła. 16. mecz. Zostały dwa ważne mecze. Robimy swoje. Od początku ruszyliśmy właśnie z takim planem, żeby ciężko trenować i za pomysłami trenera wykonywać to, co do nas należy i robić punkty. Na razie to wszystko dobrze wygląda, ale to jest dopiero 16. kolejka, nic jeszcze nie zrobiliśmy. Teraz trzeba od poniedziałku przygotować kolejny mecz.
A ten na Lecha czeka już w najbliższy piątek, kiedy na wyjeździe zmierzy się z Piastem Gliwice. GKS Katowice dzień później podejmie na swoim stadionie Lechię Gdańsk. Dla Flesza Patryk Szymański.